Witam bardzo ciepło i przemile w kolejnym odcinku. Dawno odcinków nie było niestety, ale jakoś tak wyszło. Troszeczkę pracy tutaj zostało wykonane, ale niewiele. Jakieś tam równanie tego terenu, ale mniejsza z tym, bo nie o tym. Dzisiaj chciałbym zbudować sobie statek. Taki tam statek, to niestety musiałem zamienić, bo przed chwilą mi tu creeper wybuchł. Niestety, i musiałem to naprawić. I to znaczy, nawet dwa mi creepery wybuchły i musiałem to naprawiać. I niestety trochę straciłem surowców, takich jak grass bloki, całą chyba podwójną skrzynkę. I musiałem to naprawiać niestety. Jak ja tych creeperów nienawidzę. Ale dobra, trudno. Też się pochwalę. Można zauważyć. Fajny level, osiemset trzeci. I to wszystko jest z ekspienia w farmie złota. Bez mojej ingerencji w to. Normalnie A F K się robi. Mam troszeczkę tego, więc to wszystko na początku na deski przerobię, bo się przydadzą. A statek będę robił z tego drewna. Mam dwie podwójne skrzynie, więc, więc z tego zrobię, no. Taki ciemny, fajny. O ludzie, nie, a nie, dobra, mam. Cyk. Schodki. Nie za dużo, stack starczy. I stack tego też starczy. O, dobra. Teraz tego. Może tyle na razie. Później się dorobi. I tak, ja już mam taki projekcik, zrobiłem sobie na Creative'ie, na innym świecie. Oczywiście, bo jakbym zrobił tutaj, to aczkolwiek by był ten statek, ale go nie ma. I no nie wiem, czy tutaj, czy gdzie ten statek bym chciał zrobić. Ale chyba tutaj, może gdzieś tutaj na otwartym bardziej morzu. Gdzieś tutaj. Może przyda mi się coś ciekawego, takiego z bagien, czyli lilipady, aby móc sobie od razu zacząć zbudować z powierzchni wody, aby łatwiej było oczywiście. Pyk, pięknie. Jeden wystarczy. No i zaczynam budować. Chciałbym zrobić ten statek, bo to nie jest mały statek, ale nie jest też taki jakiś ogromny. Nawet powiem, że on jest wzorowany na wrakach statków. Na początku chciałem zbudować taki statek, który będzie wyglądał może z tej strony bardziej.
Gdzieś tutaj. Może będzie przód, może bardziej z tej strony jeszcze. O tutaj. Niech będzie. Topielec z trójzębem. No tak, topielec z trójzębem. Enchantowany jeszcze. Trzeba go zabić, żeby mi tutaj nie przeszkadzał. Tak myślałem, że nic nie wyleci trójzębowego. Ale dobra. Tutaj czy nie tutaj? Oto jest pytanie. Niech tak płynie, czy tak? Nie wiem, w którą. W tą stronę niech płynie. Czy w tą? Dobra, jednak w tą stronę niech płynie. I tak, to jest poziom wody. Niech tu zobaczę. I tu jest... Tu jest slab. Dobra. Bardziej tu jest blok, ale dobra. Bloczek. Pod tym blokiem jest slab. I coś takiego niech będzie tutaj, dobra. Teraz muszę wylecieć sobie. I sobie wylecę. Ale chyba sobie wpadnę, aby móc tutaj bloczek postawić. Pod tym bloczkiem jest schodek. To od razu postawił ten schodek. Schodek. Blok. Blok. I, i, i. Znowu blok niech będzie. Schodek. I chyba znowu schodek. Ale nie jestem pewien na sto procent, więc chyba sobie zobaczę, czy na pewno to tak wygląda. Skończyłem już ten przód i coś z czankiem jest tutaj nie tak. Tak? Tak, czank. Czanku, uspokój się. Chwila. Dobra, naprawił się. I tak to zrobiłem. Tak to ma wyglądać. I teraz będzie trochę trudniej, bo trzeba zrobić tak jakby ten statek. Tą część. Tylko to będzie trochę trudne, skomplikowane i w ogóle. Powinienem jakieś, nie wiem, tutaj łatwiejsze zrobić. Bo nie wiem, jak to zrobić, szczerze mówiąc. To nie jest łatwe. Nie powiem, że nie. To znowu muszę zerknąć, no i zacznę budować ten dół. Dobra, tak jakby pierwsza warstwa już powstała i ster też powstał. Powoli buduję.
Tak to się prezentuje. Na razie takie płaskie plus taki dzióbek, powiedzmy. Szkoda, że jednak tutaj buduję, bo tak naprzeciwko tego i nie będzie widać tego statku. Ale kiedyś zbuduję drugi, gdzieś tutaj na przykład i będzie widać. Ale od boku będzie widać przynajmniej. Tak nie przemyślałem troszeczkę na początku. Niestety. Więc budowanko dalej. Tutaj niech będzie. Chwila. Niech znajdę zdjęcie jakieś dobre. Dobra jest. I tutaj jest bloczek. Na tym. O tak o. Dobra, świetnie. Teraz tutaj. Może będę pokazywał co każdą warstwę, jak się ten statek zmienia. Myślę, że to będzie najlepsze. Nie będę musiał tak budować i chwilę się nie ruszać nawet, bo to nie jest za bardzo łatwe zbudować taki statek. Kolejna warstwa zbudowana, tak jakby rozszerzenie tego statku tutaj jest, więc coraz szerszy będzie. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak będzie wyglądał na wodzie ten statek, bo wybudowałem go w całości nad powierzchnią, więc no, się przekonam, czy będzie ładny, czy brzydki. Jak brzydki, to niestety go zostawię, a jak ładny, to będę zadowolony. Dobrze, więc dalej buduję. Już skończone na tej warstwie z wodą równą, więc teraz statek będzie tylko wystawał do góry. Znaczy, będzie jeszcze tam szerokość się zmieni jego, ale chodziło mi bardziej o to, że już będzie wystawał ponad wodę. Tylko. A tak to jest zakończony pod wodą. Tak się prezentują na razie to ten ster nawet ciekawie mi wyszedł. Chociaż nie wiem, czy nie jest za duży i nie skrócić go o, to, o ten półblok, ale później się nad tym zastanowię i buduję pierwszą warstwę nad wodą. Jej, pięknie już wystaje ponad wodę. Teraz będzie się ciężej tutaj dostać. Więc tak to wygląda, jakiś kształt to ma. Tutaj tak samo jakoś to wygląda. I również tutaj w końcu ta warstwa, którą budowałem wcześniej, ale się pomyliłem i musiałem ją niszczyć. Nie wiem, czy, nie, już nie pamiętam, czy to było na odcinku, czy poza odcinkiem, ale zrobiłem. Tutaj takie fikuśne jakieś na razie. Może to bym jeszcze na slaby zamienił. Nie wiem właśnie tak. Może już niech zostaną tutaj slaby.
No, niech będzie slab. Więc slab. A ja buduję dalej. Już jak jestem na tym statku, to niech będzie budowanko dalej. Pozwoliłem sobie tym razem zbudować już dwie warstwy, bo na raz, bo teraz do góry było. Tył statku taki, tutaj fikuśne takie, tutaj nawet, o tutaj, nie, z przodu to było, o tutaj. Akurat ta najwyższa warstwa to zawiera tylko jeden slab z przodu. Oczywiście symetrycznie z drugiej strony, bo bez przesady, żeby statek nie był symetryczny. Tutaj sobie zniszczę, tego nie mogę, to zostaje. Tak później to jakoś się inaczej w środku zrobi. Dobrze, ja lecę budować drugą warstwę, kolejną warstwę, ale akurat to jest ta warstwa tak jakby yy, ostatnia, więc teraz tak jakby, nie wiem, pokład, o, to jest pokład. Będzie budowany pokład. Oczywiście ja pokład zrobię ze slabów w taki sposób, żeby jakoś to też inaczej było. Nie tak jakoś płasko strasznie. I były tutaj takie wybrzuszenia jakby. No i oczywiście dam też płotki, żeby nie wypaść łatwo. Więc robię dalej. Właśnie robię oak fence, bo mi potrzebny, bo statek już sporo zrobiony, bo mi zabrakło tutaj jednego. I cyk. Teraz mogę zaprezentować. Musiałem się długo z tym trudzić, z tym przodem. Chyba to jest kadłub. I naprawdę musiałem się trudzić tak dużo, bo tutaj troszeczkę jakiś błąd zrobiłem z tym zwykłego dębu i musiałem troszeczkę ten przód przerabiać, ale w końcu się udało i zrobiłem tyle. I tak to się prezentuje. Dodałem te płotki tutaj i tutaj, tak jakby tą kajutę tutaj robię. Jeśli też się nie pomyliłem, ale nie jestem pewien, czy dobrze mówię, czy źle. To jest do usunięcia, to dobrze. Tutaj z tyłu w ogóle jest taka podwójna ściana, bo nie chcę robić tutaj pomieszczenia takim nie wiadomo czym, więc... Bo taki kawałeczek mały, więc niepotrzebne, szczerze mówiąc, to jest, chyba że dałbym lampę gdzieś tam, ale to później się pomyli, pomyśli. I teraz będę robił.
Tutaj tak jakby wejście na to wyższe takie z, z, ze sterem. Nie wiem, jak to się poprawnie nazywa. Też. Nie za bardzo się znam na statkach. Teraz schodki po obu stronach. Cyk, cyk. Szczerze mówiąc, sporo czasu mi to zajęło. Nie powiem, że nie. I tak. Yy. Kurde, wyrzuciłem przez przypadek. Trochę mi zabraknie tego. Dobra, więc lecę dorobić. O, tutaj mogę usunąć, żeby ta podłoga zgrała się całkiem. I teraz slaby, slaby. Tutaj są slaby. Może jeszcze kilka. Tyle no. Może wystarczy. Szczerze, ten statek mi się podoba. Tutaj pokażę. Tutaj jest miejsce na maszt. Pierwszy z przodu taki. Z połączeniem y, takiego tego przodu statku. Zaraz pokażę może. Dobra, cyk. Tutaj będzie maszt i taka trójkątny y, ta płachta, można powiedzieć, i będzie tu do tego przyczepiona płotkiem, ale innym płotkiem, takim tym ciemnym. Ale to później. Teraz trzeba zrobić to. I tutaj dodałem w tym yy, te tabliczki. Ale to za chwilę. Nie wiem, czy teraz dam te tabliczki. Tutaj wejście. I to jest jeszcze jedno. Cyk. Teraz slabik. Wejście. Niestety drzwi nie będzie, nie da się, bo to są slaby. Niestety. I teraz tak. Tutaj jeszcze to. Dobra. Niestety, albo dobra, położę najpierw tutaj jeszcze, jak to się nazywa, bloki całe, na tymczasowo, aby móc zrobić coś takiego. I teraz mogę wyłożyć tą podłogą. Teraz tak. To jest... A nie, nie, nie. To jest jeszcze... Tu muszą być bloki przecież. Tak mi się wydaje.
I tutaj jest yy, schodek, schodek. I teraz tu są slaby. Dobrze. Teraz świetnie to wygląda. I ja tutaj, nie wiem jak ja tutaj to zrobiłem. Muszę zerknąć. Dobra, zrobię i zaraz pokażę. Więc zrobiłem, tak to musi być. Tutaj jeszcze taki pasek. Takie niewielkie pomieszczonko. Z czymś tam się tutaj da. I tutaj tak. Potrzebuję tego. I teraz tak. Muszę zrobić trapdoor. Trapdoor. I zrobię jeszcze o te płotki, bo się przydadzą. Jeden tutaj, a drugi tutaj. Chyba że tutaj będzie ten ster. Taki sposób go zrobię. Chyba że taki. Ale nie wiem. Dobra, niech będzie ten. Więc można powiedzieć, że statek tak jakby jest zrobiony. Jeszcze tutaj te tabliczki dałbym. Myślę. I statek będzie tak jakby prawie zrobiony. Tylko jeszcze będzie trzeba zrobić maszty. A to już jest inna bajka trochę. Szczerze nie wiem po co te tabliczki. Tutaj nie, ale dobra. Dałem przez przypadek z rozmachu. Tylko szkoda, że tutaj... Nie no, bez przesady to nie jest lada w sklepie. Że nie da się drzwi. Nie wiem, takie urozmaicenie tymi tabliczkami, ale widzę, że tutaj też dałem te tabliczki. Więc tutaj też dam. No i świetnie. Prezentują się tak. Na razie ten statek nie pływa, bo bez masztów. Ale tak wygląda. Szczerze, ja jestem zadowolony z efektu i z wyglądu tego statku. Myślę, że jeszcze mógłbym zrobić tutaj takie jakby okienka. Tylko nie wiem z której strony. Tutaj czy tutaj? O to jest pytanie. Nie, tu jest bardziej na środku. Kurczak. Co robi kurczak? Tutaj, nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. I tutaj tak samo. Cyk, pięknie. Szyb niestety nie dam. Tutaj mógłbym tak zrobić, ale nie, nie, nie. No tak, przecież. Dobra. I teraz tak. Czy te maszty robić, czy nie? Teraz. A zrobię.
Na początku ten. I przydałby się to osuszyć. Ale to za chwilę. To ja zacznę robić maszty i zaraz się zobaczymy ponownie. Witam ponownie na moim statku. Myślę, że to będzie już końcóweczka, ale pokażę tylko statek. Więc tak, materiału na maszty zabrakło, ale maszty są tak to gotowe. Tylko zrobić płachtę tą, tak jakby, nie wiem jak to się nazywa. O, kura zniknęła. Ta kura pewnie była od jakiegoś zombiaka, który się zrespił na tej kurze. Ale dobra, mniejsza z tą, z tą kurą. Starczyło mi jedynie wełny na zrobienie, nawet zabrakło i musiałem latać, szukać trzech owiec białych. Pofarbowałem nawet dwie czerwone. No i żeby zrobić to. Ten przedni taki. Nie wiem jak to się nazywa, więc nie będę mówił. Może z tej strony pokażę. Kurczaczki. No takie. To jest takie jakby, że wiatr wieje. Specjalne. Zrobione, żeby nie było to takie proste i brzydkie, jakby było. Więc tak to się prezentuje. Mogę dodać jeszcze trapdory, tylko nie wiem jakie. Chyba brzozowe będzie najlepiej dodać. To jest najmądrzejsze zagranie chyba. Nie wiem, czy takie mądre, ale dobra. Może więcej nawet. szesnaście. Dobra, dwadzieścia niech będzie. I jak te trapdory umieścić jeszcze? Bo szczerze mówiąc nie wiem za bardzo. Może tutaj pierwszy, niech będzie. Ale to doda kontrastu, szczerze mówiąc. Pokład kiedy indziej zrobię. Kurczaczki nie tutaj. Dobra, cyk. Cyk. I chyba starczy. Ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jest. Dobra, bez liczenia. Sześć starczy. Chyba że jeszcze tutaj siódmy dodać. Jak to z daleka wygląda. Jeszcze z drugiej strony się doda. Ale dobra. To już kiedy indziej. Szczerze nie jest źle. Nie są tak, takie brzydkie. Jeszcze się doda flagi jakieś, coś się wymyśli. I będzie spoko statek. Tylko szkoda, że nie mam tego, tej wełny tak dużo. No ale dobra, trudno. Więc co? Ja na dzisiaj dziękuję za oglądanie. Zaraz zrobię z drugiej strony Te, jak to się nazywa? Nie wiem, te trapdory. Już jest późno, nawet powiem. Nie wiem, która godzina, ale jest późno. Więc ja muszę już kończyć to. Dobra, wszystkie trapdory są. Dałbym jeszcze tutaj, ale to nie za bardzo będzie wyglądało. A tak to bym dał. Chyba że tak. Nie, dobra. Może chociaż coś takiego, że otwarty. Dobra. Nie. Dobra, ja dziękuję za oglądanie. I papa. Do następnych odcinków. Pożegnam się na statku. Wejście się zrobi do środka tutaj. O, zombiaczek. Dobra. Papa. Do następnych odcinków. O, jeszcze jeden. Ale papa.